Siemanko, witam w kolejnym odcinku z serwera Ethana. To, co leci teraz na waszych ekranach, to testy, no ile po prostu bije piętnastemu levelowi. Nie przygotowywałem się do tego, tylko po prostu to, co miałem, jakieś, nawet nie miałem rosek żadnych. Po prostu to, co miałem, to użyłem i ogólnie głos jest w tym momencie dogrywany. Yy, dalsza część filmiku będzie już normalnie, więc miłego oglądania i zapraszam dalej. Widzimy się tym razem na ulepszaniu E Q. Ogólnie postanowiłem zrobić ten święty na niebiana, ponieważ mam broń tą, ale ona jest na Woja Ninja i Surę. To postanowiłem, postanowiłem, że ulepszę tą broń na ten sto trzydziesty piąty level. Nie będę robił z tego lepszej broni, ale zrobię tą broń na szamana, ponieważ nie mam żadnego... Po prostu E Q nie mam na niego, ale czasem mogę mu trochę walnąć. Jeżeli będę miał broń, to będzie mi od razu łatwiej, więc może ją ulepszymy. Było sto procent i na każdy plus jest po pięć pereł. Czy to się ulepsza w ogóle? Opłaca ulepszać? Chyba tak. A, bo więcej ludzi będzie dawało. Hmm. Czy nie będzie dawało? Dobra, nieważne, <laughs> ulepszamy. Ogólnie perełki. Perełki to wszystkie kupowałem. I stwierdzam, że sporo mi <laughs> wyjdzie ulepszenie tej broni na plus dziewięć, no ale dobra, trudno. Mówię, dobra, zostawię sobie tyle perełek i starczy mi, starczą mi one na ten. Wow, pięć szmaragdowych. No dobra, to może na razie zostawię tą broń i może zrobię jakąś tarczę czy coś w tym stylu. Gdzie to mam? Plus zero wszystkie. To jest plus trzy, dobra. Plus trzy. O Jezu. Też po cztery? Po trzy. Dobra, nieważne. Ogólnie to jakoś... Nie wiem, nie miałem siły, żeby nagrywać cokolwiek, ale już kupiłem dwa pedeki od pewnego gracza U N X. Nie wiem dlaczego, ale sprzedał mi je tanio, chyba jakoś mu nie były za bardzo potrzebne. Więc dzięki ci, bo naprawdę przydadzą mi się. Dobra, nieważne. Ojej. Plus ile jest? Plus pięć. Na plus sześć, nadal plus trzy, to nie wiem, to pewnie potem będą na plus siedem, to już będą szmaragdowych pięć. Szczerze to... A, już yang brakuje. Dobra, ile mam? Po trzy, teraz te dwie czerwone. Nie wiem, czy perły trzeba tutaj... Czy można skąd... Nie wiem, czy można je z innego jakiegoś źródła dostać. O masz, ale łatwizna. Mam to lepsze coś w sobie?
Powiem wam, że na ulepszenie tej tarczy na plus siedem, osiem, dziewięć to już nie jest chyba problem. Chyba że będą jakieś jeszcze lepsze, hardkorowsze. Aha. Dobra, to chyba sobie poradzimy. Mam jeszcze krwiste, krwistych nie mam, to chwilę. Może mam w depo, nie pamiętam, po prostu chowałem wszystko. Jak... Tylko trzy? Nie no, jest pięć. Nie no, jest trochę, dobra. To wyjmę ich może więcej od razu, żeby nie było, potem nie było wyjmowania. Tylko tyle. Skały. No skały mam jeszcze, no. Dobra. To może na razie zrobimy tą na plus dziewięć. Nie powiodło się. Plus dziewięć. A to jest w ogóle jakaś lepsza tarcza, coś w tym stylu, bo nawet nie wiem, <laughs> nie patrzyłem, jaki jest tutaj system ulepszeń. Na sto siedemdziesiąt. Co ona daje? Ty, ty... Mhm. Ten klejnot to on pewnie drogi jest, znając życie. Nie jestem co do tego pewien, no ale dobra. Nie wiem, może nie będę was zanudzał tym odcinkiem, ale... Nie no, w sumie pokazałbym wam ulepszanie tego. Nie no, tego już nie, bo to już jest zrobione. Tego. Po trzy perły. R. O, miejsca nie będę miał. Jaki fail. Dobra, to chwila, może zrobię miejsca trochę. Dobra, kupiłem trochę pereł, miejsca za dużo nie zrobiłem. Postaramy się ulepszyć to E Q może. Nie wiem, pereł na razie kupiłem po dwadzieścia, bo nie wiem, czy będę po prostu ulepszał tę tarczę w tym odcinku, czy po prostu zbiorę trochę kasy i może ulepszymy je kiedy indziej. Bo naprawdę to, nie wiem, może mi się da jakieś yang... Nie no, w sumie do niczego mi się nie przydadzą, bo E Q mam zamiar sam robić. I po prostu nie będę nic kupował od ludzi, bo to wyjdzie drożej, ja wolę poświęcić trochę czasu sam na zrobienie tego główienka. Ale ogólnie to nie jest za łatwo ulepszyć tego, znaczy się... Nie wiem, jak ktoś żałuje kasy, to niech nie ulepsza, ale po prostu na drugi raz, no nie wiem, wolę mieć to więcej, ile to daje, na plus dziewięć. Było piętnaście silny, no to nawet jest sporo. Tam wcześniej mogliście oglądać rekordy, to mogliście się również domyślić, że nie miałem wtedy tej... Co jest? O. Nie miałem wtedy tej tarczy na woja i E Q to ogólnie było takie, że praktycznie nic tam nie było w nim, więc... Jak coś, to rekordy raczej... Nie wiem, to nie wiem, tego nie można nazwać rekordami nawet, to można nazwać takie po prostu bije, bo bije. No i dwie tarcze na plus dziewięć, to nie wiem, w tych dwóch kolejnych chyba nie będę robił po prostu. Może spróbuję tą broń ulepszyć. Wiem, że może to jest chore, że taka gówniana, gówniana broń, ale będę ją ulepszał. Nie wiem, może znajdę dla was jakiś inny materiał na, na hełm na przykład. siedem białych. A co to daje w ogóle? Więcej? To nic nie daje już?
Yy, no dobra, nie wiem, dobra, ulepszymy może ją o jeden plus wyżej i wtedy zobaczymy. Bo akurat białe nie są drogie. Tajemniczy mam. Jest ta maska tutaj. Jest na plus cztery. A na plus pięć. A, dziesięć na ninja. Dobra, ulepszamy. Tutaj sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ogólnie odcinek będzie długi, jak sami możecie zauważyć, ale mam nadzieję, że wam się nie znudzi, bo zobaczycie, jak mi ulepsz... nie ulepszał E Q. Oj, chyba za dużo? Dobra. No, o, jedna za dużo. Co jest na plus sześć? siedem. <clears throat> Dobra, kupujemy. Nie stać mi. Wymienimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. W sumie to te redki są najdroższe i nie wiem, jeżeli... A, od razu mówiąc, jeżeli odcinek wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, naprawdę dla mnie to znaczy bardzo wiele i motywuje mnie do dalszego kręcenia. Jak możecie zauważyć, to seria jest... Jezu, seria jest z serwera również... Mm, Algorii. I nie wiem, czy wam to się podoba. Jeżeli wam się podoba ta <laughs> seria, to również łapkujcie. Nie no, to jest jakaś patologia. Dobra, marnujemy ostatnią, bo naprawdę nie chcę się dawać. Bo to jest jednak trochę perełek jest, znaczy yangów. Nie no, nie mogę zostawić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale chyba postanowiłem, że to będzie ostatni raz ulepszenia. Trz, magia. Czary mary i działa. Plus siedem. Co to jest? Szmaragdówki dwie. Mam czy... To nie jest chyba sporo kasy. A te lodowe to coś takiego istnieje w ogóle u mnie w eku? Nie wiem, ja ogólnie to nie dropiłem jakichś ulepszaczy cztery. Ło, osiemdziesiąt pięć. Dobra, to może ulepszymy te Q, nie wiem, kiedy indziej, w następnym odcinku, bo już to i tak sporo trwa, nie chcę was zanudzać, a będę miał materiał na kolejny odcinek, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, bo wydaje mi się, że to jest wszystko na dzisiaj, więc jeżeli chcecie, żebym dalej coś takiego kręcił, że na przykład jakieś trochę expa, ulepszania P V P i, i ogólnie wszystko, takie na przykład test, no, te testy D M G, co były na początku, jeżeli wam się takie coś podoba, to dajcie łapkę w górę, komentarz, jeżeli chcecie do gildii, to was zapraszam. Gildia nie jest jakaś za świetna, bo mamy tutaj sto sześćdziesiąt ja, sto czterdzieści, jakieś tutaj inne levele, no i ogólnie to gildia jest dla takich małych leveli, które, którzy oglądają mnie i łapkują. Ogólnie, no, dla youtuberów moich, tak jak można powiedzieć. Nie, że mam was dużo, ale każdy jest na wagę złota, więc dziękuję wam, że mnie oglądacie i każdy, kto to ogląda z gildii, pozdrawiam was i również nowych graczy zapraszam do gildii. Siemanko, na razie to na dzisiaj chyba koniec.